Zakład Chwolka podejmuje się organizacji przewozów zwłok ze Szwajcarii do Polski oraz z Polski do Szwajcarii. Wieloletnie doświadczenie w branży transportu zmarłych, a także znajomość przepisów obowiązujących w Szwajcarii są gwarancją, że formalności zostają dopełnione w sposób sprawny i prawidłowy. Dzięki temu rodzina ma pewność, że osoba zmarła zostanie przetransportowana do Polski w zaplanowanym terminie. Transport zwłok i prochów zmarłych ze Szwajcarii odbywa się na podstawie pełnomocnictwa, które rodzina zmarłego udziela firmie Chwolka. Wcześniej niezbędne jest dopełnienie formalności urzędowych na terenie Szwajcarii w Wydziale Konsularnym Ambasady R P w Bernie. W celu uzyskania bardziej szczegółowych informacji na temat transportu zmarłych ze Szwajcarii do Polski należy dzwonić pod całodobowy numer w Polsce plus czterdzieści osiem sześćset osiem sto trzydzieści pięć dwieście czterdzieści siedem. Powtarzam numer plus czterdzieści osiem sześćset osiem sto trzydzieści pięć dwieście czterdzieści siedem.